I've been spending too much time talking to camera. I've been doing this so long, I don't remember why. I need a movement. I need a shakedown. I need a free fall. 'Cause I'm dying. Yeah, I'm barely alive, but I'll give it a try. I've been living a lie, but I'm better now. Barely alive, but I'll give it a try. I've been living a lie, but I'm better now.
Może rozpocznij.
No już rozpocząłem. No i dobra, jest ze mną opyty he, ee, hej Szymon, kamera,
Tada! Z box. Ty ją weź zabij, bo ja nie mam tłumika.
e, cywil, chowaj się.
Cywil!
Oj, zobaczył.
Uno detektorso.
Zobaczył cię. Idę go związać.
Po co?
No bo, no bo nie wiem.
Po co?
I to jest pierwszy odcinek z serii Payday dwa. Ej, może byś...
Gdzie, gdzie nie jest?
Dlaczego nie poszłeś po drilla?
No tak. Zejdziesz czy... Dobra, ty już poszedłeś.
Tak.
Ja już jestem tutaj już pod na schodach. <gasps> Zapomniałem, że nie mam tłumnika.
Coś ty zrobił.
Szczeliłem.
Włączyłeś nam alarm, brawo.
No zorgi. Nie chcę.
Jakaś nowość, jeszcze nie, nie, cywila nie wiesz. O! Oj. Jeden cywil mniej.
Wiesz co, ty, ty jesteś...
Ale bo, bo to był ten cywil z kartą. Czekaj, na stole jest karta.
No tak, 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 no tak sobie tłumacz.
No to był cywil z kartą, ale karta...
No, no, no tak, tak, tak. Down, bitch.
Już moją kasę wziąłeś.
No, a, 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 a.
Jaką masz broń?
No ten pistolet ostatni.
Ten...
I, i ten karabin. Karabin. Z powiększonym magazynkiem.
Jaki kar, czy...
E, no.
A, ja mam kara z tłumi...
Ten taki podobny do... Do takiej... A nie, bo ty w Ghosta nie grałeś. A ja mam Ghosta.
Ja też mam.
<laughs> Znaczy to jest syf. Ale to jest syf. Syf nie gra.
Czekaj, ja rozstawiam miny, bo mam tutaj parę minek. Przydadzą się.
What is this?
To jest moja mina. Nie strzela, nie strzelaj w nią.
Up. Zniszczyłem.
One, wybucha, one wybuchają os-, od strzału i po chwili się pojawia taki laser na czujnik ruchu.
Sorry.
Ale możesz w niego wejść, bo to na nas nie działa, to jest trochę dziwne.
Wiem, ale go zniszczyłem.
Ale tutaj stoi taki sam, który, który jest na czujnik ruchu.
Aha, no dobra.
A i gramy na hardzie, bo, bo nasz hej Szymon nas tak sobie zażyczył.
No. Jesteś tak. No wiesz, kto jest hardkorowy? No jak kto?
Ale ja, ale to ja ciebie zapyt-, cię się zapytałem, czy chcesz na hard...
No. Ale to i tak nie zmienia faktu, że jestem hardkorowy.
Mam deski. Idź poszukać desek, bo się przydadzą.
Ja też mam deski, kurde. Już je montuję. <gasps> Nie SWAT!
Na filmiku zobaczysz, jakie ja mam tego, jakie ja mam ustawienia graficzne, y, jakie mam ustawienia dźwiękowe, bo tak głośno mam grę. We-,
A w ogóle słychać mnie?
y, no słychać, y, ja cię słyszę, ale nie wiem, jak to będzie na tym. Widzisz, jak <laughs> ten laser ci przebił głowę. <laughs> Taki laser James Bonda.
O, tu jest moje ulubione miejsce.
Ale fajnie.
Zobacz, ardezik.
Mm, tak. Y, jamnik... Ble, hej Szymon lubi być w śmietniku. To, to jest jego kampa, jak uciekamy.
Oh yeah.
A w ogóle mamy w tym, w tym głupim miejscu...
Co tu?
W tym głupim miejscu mamy tego, jak to się nazywa, wana. A nie, to jest to środkowe miejsce, to tego, wiesz jakie. Tam daleko. Tam daleko.
Wiem, bo już tu byłem, bo przecież ty sobie poszedłeś na pół godziny gdzieś.
Aha, no właśnie. Hmm. Masz jakieś deski?
No nie.
A lol, ty już za mo-,
W ogóle gdzie ja jestem?
Posz-, poszłeś, poszłeś na spawna słotów, tak ci powiem.
Wow, już. Wow, strzelają, wow, tak dużo, wow.
No bo poszłeś na sp-,
Wow, tak bardzo. Dobra.
Stanąłem w słocie, dzięki tym, te boty mnie uratowały. Aj, aj, boli.
Go! O nie. Jest!
Straciłeś trochę życia, nie?
O! Ciutkę.
Ileś tam sekundów? sto trzydzieści sekundów. Ej, ty padniesz zaraz. Oczywiście Artesik pada, jak zwykle.
Bo ja zbieram skill pointsy na tego, na wieżyczkę. Nie oceniaj mnie.
Ale co daje tobie ginięcie, a skill points? Oż ty wpytkę, Dżingosława.
Bo po prostu nie mam, bo po prostu nie mam skill pointsów do życia, które mi pomagają przeżyć.
Wierzosława.
Tak to muszę tylko na, to, na sobie polegać i na mojej taktyce pięknej.
Która... A jaka, a jaka jest twoja taktyka, tak że tak powiem?
Moja taktyka to jest nie iść od razu na chama, tylko się...
To jest, to jest moja taktyka.
Ja nie idę na chama, tylko po prostu robię dziwne błędy.
Znaczy nie.
Czyli takie błędy, że na przykład jak stoi dwóch przeciwników, a ja się chowam za drzwiami, to zamiast strzelać z, z boku tych drzwi, to ja wychodzę na środek i strzelam. I tak tracę połowę życia.
Moja krew. Znaczy nie, nie moja krew.
<laughs> Wiem, ty się chowasz albo wychodzisz i po prostu już ich nie ma.
No, cała magia.
A widzisz, ja znowu zamiast się schować i wychylić letko. Dobra.
Artres V I P Downed. Dał.
Teraz, teraz akurat mnie wychylenie zabiło. Bo się wychyliłem i zginąłem, więc... Jednak moja taktyka jest lepsza. Tylko muszę pilnować amunicji, bo jak zawsze tak wychodzę, wybiegam, to zawsze nie mam ammo. I to jest mój błąd jednak. I muszę się pilnować, bo wszędzie tutaj łażą słoci. A wiesz, że to jest Windows Vista?
Ale...
Drill nam się popsuł.
No ty go naprawiasz, bo ty padłeś.
Czekaj, bugnąłem się. Ła! Ratuj, <laughs> bugnąłem się.
Co ty robisz?
Bugnąłem się. Nie mogę iść. Ratuj.
Nie, no ty to zawsze coś...
O, wypadłem, dobra. Uda udało się.
Kuc, musisz kucnąć.
Udało. Nie mogłem.
Czekaj, naprawię tego drilla, bo przecież ty tego nie zrobisz.
No nie zrobię. Rób za mnie.
Ja mam deseczki.
Y, są już szturmowi, y, szturmowi policjanci.
Szturmowi policjanci.
Jak my to przetłumaczyliśmy. Czyli assault police. Jakby co, to niech, niech piszą ludzie, czy dobrze przetłumaczyliśmy.
Od tego jest Google. Google równa się tłumacz. Tłumacz równa się, równa się dobra praca z angielskiego. A dobra praca z angielskiego to się równa szóstka na, albo piątka na koniec roku.
Ej!
Piątka na koniec roku to jest dobre świadectwo. A dobre świadectwo to jest ym, dobra praca.
Grako, grako, grako...
Dobra praca, dobra kasa.
<laughs>
Dobra kasa, dobre powodzenie u kobiet. Dobre powodzenie u kobiet to już chyba wiesz.
<laughs> Dobra, <laughs> też.
To już chyba wiesz, równa się dużo dzieci, a dużo dzieci równa się dużo kłopotów, a dużo...
Tak, każdy to wie. <laughs>
Wow! Padłem prawie.
A duży kłopot to śmierć.
A dużo kłopotów równa się brak czasu na y, Paydaya dwa ze mną.
Tak.
A więc widzisz, co robi Police Assault? Właściwie co robi Google?
<laughs> Go Google psuje życie, Google Plus szczególnie.
Niszczy życie.
Tak samo dla YouTube'a Google Plus jest złe. I tak samo Google w ogóle.
Czemu ty tak w ogóle nie poinformowałeś mnie, że poszedłeś?
Yy, zaraz mnie porazi go prądem gościu. Trafił mnie, trafi mnie, trafi mnie. Jest, uniknąłem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Ja w niego po prostu strzelałem.
Ja też w niego strzelałem, ale ja podskoczyłem w trakcie laga. Więc nie wiem.
No tak, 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 sobie wmawiam.
Czy tam je... Spójrzcie na ten bank. Czy to jest wojskowy helikopter?
Yy, chyba.
E, czy przypadkiem nie doszliśmy do kolosa?
A kolos to dla nas.
Zabił nas dwóch poprzednio.
Nieprawda.
I kradną nam kasę. A nie, chyba.
Co?
A nie, jednak nie.
Nie, ty to jesteś po prostu kłamca, ty to zawsze mnie tak lubisz straszać.
Ej, a przypomina ci coś ten, ten przez ścianę, ten worek?
No to co? Ej, to jest gaz!
O nie, w prawo idź. <laughs> Oj, otwieram, czekaj. Albo nie, po co?
On cię zabija ten gaz? Czy w końcu, czy nie?
No zabija, ale on jest trochę, trochę bugnięty.
Dobra, idę. Zga... Wow, a to ty.
Nie mam amunicji. Masz paczkę z amunicją?
Nie, mam paczkę z healem. Z, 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 z życiem. Zresztą sam mi kazałeś wziąć z życiem. Ej! Ej! Kamizelkę straciłem, dobra.
Mm, jesteś ranny, mocno.
To.
A wiesz, ja nie wiem, jak wejść na ten budynek po drugiej stronie tego banku, bo na tle, na traj, jak ja grał...
Co? Chains is down.
Lol, pierwszy raz widzę, jak bot zginął. A nie, część często ginie. Ej, ten gaz mnie zaraz zabije.
Lol.
Weź tu postaw apteczkę.
Nie mam, a nie mam.
No widzisz? Ale poczekaj, ja muszę dojść do ciebie. Idź uratować Chainsa. O ja, jeszcze flashem mi po prostu.
Dobra.
Yy, kto zginął? A, Szymek, to ty. Mówiłem ci. O. <gasps> Co oni tutaj robią? Masz gości jakiś. <gasps> Czy to był żołnierz?
No.
Ja w zwolnionym tempie go jakoś załatwiłem, nie wiem jak. Ej, a co ze mną?
<laughs>
Zostawili mnie, przeszli sobie obok, tak. Ja jest, mnie tu, mnie tu nie ma po prostu.
No mnie tu nie ma, nie, po prostu dziesięć sekund, nie, to dla was po prostu jest pro rekord. Poczekaj, za...
Kurna, głupi snajper! Giń! Giń, no.
Czekaj, ja się chowam, muszę szybko wypuścić psa, schroń mnie.
Serio?
No, ale to będzie sekunda.
No sekunda i cię nie będzie znowu na pół godziny. Gdzie ty jesteś, Artesix?
Okej, już.
Dawaj, idziemy, nie opierdzielaj się.
Dobra, chodź. Ale ja już od... Spadłem ze schodów, jestem mądry, super.
Żamy cię.
Mamy problem, po drodze mamy trzech gości starszych.
No chodźcie wy wredne Chinesy i, i T P.
Może mi pomożesz, bo...
Oh, shit. Dobra, straciłem kamizelkę!
Ja też, zregenerowała mi się. Oj, zaraz znowu ją stracę. Jest za nami jakby co... What? E, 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 to było dziwne, bo przede mną, jak ja się obróciłem, w stronę naszego wana szli tarcownicy i oni zniknęli tutaj. Oni sobie poszli stąd, do McDonalda pewnie. Dobra, chodź szybko. Nie otwieramy małych sejfów. Czy otwieramy?
Nie.
No widzisz.
Nie.
E, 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 masz dodatkową apteczkę, bo gaz tutaj jest. Uważaj, gaz, nie skręcaj. O, ty tutaj już jesteś, dobra. A i jakby ktoś chciał z nami pograć, to bym musiał na Steamie... Mm,
Ściągnąć Paydaya dwójkę demo, bo Artesika nie stać.
ciebie tutaj nie stać.
Tak, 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 tak sobie wmawiaj.
Ja czekam, ja czekam na Paydaya trójkę, który wyjdzie za...
No, który wyjdzie za dwa lata, kurde.
No, ale warto poczekać. Nie, dobra, jak... A jeszcze się okaże...
No, przez te dwa lata to byś...
Jeszcze się okaże, że ty, jak ty kupisz y, jednego dnia, to następnego już wyjdzie trójeczka. O, może tak być.
Tak, ty jesteś jakiś głupi. To musiałby trailer wyjść najpierw. Ty, ty, nie, ty to jesteś Artesik po prostu.
Najpierw musi być na game... E, e, tak, no tak, na Gamescom... E, na game... Kurde.
Ile jeszcze tam jest tych bugów?
Jeszcze jeden został. Ty po niego, ty po niego idziesz, ma, masz wiel...
To jest tylko... Ja... Ja nie mam amunicji!
A ja też nie mam, używaj pistoleta. Dlaczego nie możemy podnosić tych ładnych broni? A zauważyłeś, że... A nie, jednak się rozbija szyba.
Smoke, dobra, ja idę.
Dziwne. A widziałeś, że patrz, okna w tym banku nie są kuloodporne, a ramka w, ramka w zdjęciu jest, kulo, jest kuloodporna.
Ach, ty to jesteś Artesik, ty to lubisz się czepiać szczegółów.
No, no i takie auta, no, też są kuloodporne.
No.
Każde. Jakby wszyscy byli milionerami. O, to akurat nie. To akurat nie było, a takie ładne.
Masz po prostu ze słaby pistolet!
Słaby pistolet, mam taki sam jak ty.
Naprawdę, ja mam lepszy.
Oj, zostało mi tylko, powiem ci, że razem siedem amunicji. Oj, trzy amunicji, trzy naboje mi zostały.
Ol.
Razem wszystkich oczywiście.
No Dalas, weź rusz dupę, strzelaj coś.
Muszę na pięści atakować, tak ci powiem. Oj, tam nie idę już w ogóle. Weź mi pomóż, bo ja nie mam już amunicji. Amo, szybko! Sześć amunicji, tak, tak. W ogóle ile te poty mają amunicji? Bo one tutaj by mogły prowadzić wojnę z policją. Jest! Biegnij! A nie! Chodź tutaj na moją stronę, dobra, chodź, biegniemy. A tak. Chodź szybko do banku, szybko.
Go, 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 dawaj, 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 dawaj. Dobra, to było piękne.
Ja pod barierką przechodzę, jestem taki pro i robię wsz-
To ja mam wziąć walizkę, czy ty?
e,
Ja biorę.
ty weźmiesz. Kto ma więcej ammo?
Yy, ja.
No to ty bierzesz. Ej, to ja biorę wtedy.
To ja biorę, kurde, bo spadniesz za dwie sekundy.
Ja biorę, ty mnie będziesz osłaniał.
Nie, bo ja... Ja umiem raszować.
O.
W sensie ich tak przeraszować.
E, tarczownicy.
Spokojnie, twoja reszta chroni. Dobra, patrz na to. Teraz dwie sekundy to przejmę.
No to spróbuj sobie w, z walizką, tak, dobra. A nie biegasz.
A to ja mam walizkę, czy ty?
No ja mam, a ty sobie biegasz. A wiesz jak, wiesz, że jak strzelasz byle gdzie, y, nawet w nich nie trafiasz, to oni przestają strzelać?
Nie, no ja po prostu przyszedłem. No wow.
No ty tego pewnie nie widziałeś nawet.
Ja to wiedziałem, bo ja wiesz.
Czekaj, ja sobie wymarnuję całą amunicję przed wejściem do auta.
Dawaj, nie, rozdawaj już to, idziemy.
Czekaj. Dobra, nie mam już ammo. Chodź. Uciekliśmy? Uciekliśmy! Tak!
Jej! Missiona completencio!
Możesz słyszeć teraz telewizor. siedemdziesiąt jeden tysięcy.
Nasz rekord! Ja biorę...
Nie, mój rekord, mój rekord to było osiemdziesiąt tysięcy, bo grałem z hakerem. <laughs>
No bo ty to jesteś haker. Lol.
Lol. Ja dostałem tłumik.
Hamuszka do pizdoleda.
Ja dostałem...
Pindoleta.
Ja, dost, <laughs> ja dostałem tłumik.
Ja do pindoleta. Celowniczek. A ja mogę sobie teraz już ulepszyć mój, pi-, mój karabin w celowni.
<laughs> Ja wiem, co ty chciałeś powiedzieć.
Oh yeah. Oh yeah, mam celownik, baby. Baby. Teraz do pizdy ledziga. Secondary. Modify the weapon.
Ym, jeszcze... Możesz słyszeć telewizor, naprawdę.
To weź go ścisz, kurde, co to ma znaczyć?
Nie mogę.
Dlaczego?
Bo nie mogę.
Dobrze, to by było na tyle. Ja się żegnam. Cześć.
A ja się jeszcze nie żegnam, bo... Jakby co, już możecie wyłączyć ten filmik, ale ja, bo ja tutaj tylko robię coś, coś.
Żegnam.
No właśnie, żegnamy, ale jeszcze jak chcecie, to obejrzyjcie, jak my tutaj, jak ja, jak ja tutaj sobie patrzę na moje staty.
Jak ty. Dobra, żegnam. Arka.
Dobra, to jest lepsze. Okej, to żegnam się z wami, nagrywał Artеess tak samo jak Jamnik, hejszy, opyty, hej Szymon, który już poszedł. Żegnam się z wami.
I've been spending too much time talking to camera. I've been doing this so long, I don't remember why. I need a movement. I need a shakedown. I need a free fall. 'Cause I'm dying. Yeah, I'm barely alive, but I'll give it a try. I've been living a lie, but I'm better now. Barely alive, but I'll give it a try. I've been living a lie, but I'm better now.